Hejka, z tej strony deli sto, a w dzisiejszym odcinku będę grał na nowym świecie, dlatego że tamten jakoś mi się skasował. Nie wiem jakim cudem, ale dobra. I wygenerowałem sobie o taki nowy świat w dżungli i sobie zbudowałem tutaj domek. Mam tutaj łóżko, takie to ozdoby, nawet małą farmę mam. Tylko jest problem, że nie mam zejścia na dół, ale to nic. Zrobię sobie dzisiaj. No może tu być. U mnie tam jest creeper. Muszę się podsadzić. O, creeper już widzisz, ja już tu jestem. Patrz, jaki cwany. Nie zauważyłem go tutaj, myślałem, że on jest tam bardziej na dole. O nie, noc już się robi, co to jest bardzo źle. Zauważyłem, że mam takie lekkie lagi. A nie zastrzelisz mnie, panie szkielecie. Stop. Czy ja mam drabinki? Nie mam drabinek. To nic. Za chwilę zrobię.
No jeszcze świeczki, żeby nie zabrakło. No, tutaj. Nie, w sumie się prześpię. No dobra. To teraz tak idziemy tutaj. Aha. A nie, mam łopaty, myślałem, że już nie mam. A przyznacie, że ładny dom tak zbudowałem. No nie. Gdzie on? Tam gdzie jest ty. Nie zginę tak szybko, bo mam zbroję. Więc to jest plus. No prawie co mnie nie zabili, no patrzcie się. Jak tutaj ma się grać? No jak? Tutaj się nie da grać. A tu cię zabijają. A tutaj mało co nie zginiesz. Albo cię jeszcze wysadzają. O. Kurde, nie mam drabiny. To nic. Co ja potrzebuję? Czy wystarczająco dużo drewna? Nie. A teraz tak, dobra.
Wejście może być. A zobaczcie, ładny widok na okolice w ogóle. No to mi trochę dużo zajęło, żeby to zrobić jeszcze. Dach mam z liści. No i dobra, co my tu robimy? Najpierw odłożę rzeczy. O właśnie, zrobię sobie wędkę. A czemu wędkę? Za chwilę się dowiecie, czemu wędkę. Dlatego, że jak grałem sobie w Minecrafta, to jak miałem wędkę, to wtedy jak łowiłem, to miałem różne rzeczy. Raz mi nawet wyleciała książka zenchantowana. No to było spoko, tylko gdzie tutaj jest nawet jakieś jezioro czy coś. A tu to jest niedaleko. No i nie, nie mam jedzenia. Na pewno jakaś ryba mi wyleci czy coś. O, płynie coś. Pewnie za szybko wziąłem, czyż nie? Tak, za szybko wziąłem. Ciekawe. Muszę zwiedzić tą okolicę, bo jej jeszcze nie zwiedzałem. Zrespawniłem się gdzieś, o właśnie o tam gdzieś. No dobra, jest rybka. Może dzisiaj łowić to tak za bardzo nie będę. Może najlepiej w kolejnym odcinku. To w kolejnym odcinku już mam pomysł na kolejny odcinek. No to łowienie będzie w kolejnym odcinku. Nie w dzisiejszym. A jak się tak patrzy z boku, to wygląda to bez tego balkonu, to wygląda jak statek taki. Taki typowy statek. Jeżeli wam też przypomina statek, napiszcie w komentarzach.
Co tu można jeszcze powiedzieć? Czy łatwo da, łatwo da się zabić tutaj i łatwo da się zejść i spadnąć. No już prawie się zbliżamy do końca odcinka, ale to jeszcze. To tu można porobić. Ale w sumie ta mała faremka jest bardzo przydatna, bo zobaczcie, nie macie jedzenia, nie macie w ogóle, jesteście w dżungli, tak za bardzo się nie respi. Tam zwierząt, ni nic. A tak to macie małą farem, małą faremkę, możecie sobie tu wszystko zasadzić i, i wam to rośnie. Więc widzicie. Nie wiem, czemu mi to nie rośnie, chyba że muszę przyspieszyć. Dobra, przyspieszę może. Dobra. No nie, deszcz jest. Tak przyspieszę. Więc to na tyle w dzisiejszym odcinku. To więc pa.